A teraz w Radiu Gdańsk o amatorskiej piłce nożnej. Trójmiejska Liga Piłkarska. Cztery kolejki za zawodnikami rywalizującymi w tych rozgrywkach. Mateusz Nowak, kierownik całego przedsięwzięcia. No i co ciekawego wydarzyło się w ostatnich tygodniach?
Witam serdecznie. Tak jak wspomniano, rozegraliśmy cztery kolejki. Na chwilę obecną w grupie A przewodzi Eurosport Działdowo. To drużyna, tak jak sama nazwa wskazuje, rodem z Działdowa. Bardzo młoda ekipa, średnia wieku dwadzieścia jeden lat. Chłopacy naprawdę bardzo dobrze sobie radzą na placu boju. W grupie B w tej chwili prowadzą Filtry Gdańsk, drużyna złożona również z bardzo młodych zawodników, głównie drużyny B-klasowej Rozstaje Gdańsk. W grupie C w tej chwili prowadzą Barty, drużyna rodem z Bartoszyc, której tak naprawdę w środowisku amatorskim w Gdańsku nie znamy, ale jak widać drużyna, której nikt wcześniej nie poznał, potrafi wygrywać z najlepszymi.
Nazwiska, bo to zawsze interesuje postronnego obserwatora amatorskich rozgrywek. Piłkarze, którzy mają za sobą przeszłość, nie wiem, w Ekstraklasie, w pierwszej, drugiej lidze i zechcieli grać w waszych rozgrywkach. Możemy się takimi pochwalić?
Na chwilę obecną przyznam szczerze, że mamy kilku zawodników, którzy co prawda nie, nie grali aż tak wysoko, na takim wysokim szczeblu rozgrywek, jednakże jest, jest kilku graczy, którzy rywalizowali chociażby na poziomie trzeciej ligi, więc tam też jest poziom, myślę, że dosyć wysoki. Głównie chodzi tutaj o wspomnianych już graczy z Działdowa, którzy właśnie w szeregach trzecioligowych już no, zasmakowali piłki.
Mamy w Trójmieście rozgrywki, gdzie zawodnicy z przeszłością ekstraklasową, już po zakończeniu kariery oczywiście, występują. Wy macie zamiar przyciągnąć właśnie takie gwiazdy, takich zawodników, którzy mają te umiejętności wyższe od ludzi, którzy tylko amatorsko sobie kopią piłkę.
Oczywiście zamiar taki jest. Tak naprawdę kończymy pierwszą edycję Piłkarskiej Ligi Trójmiasta na początku czerwca, tuż przed Euro dwa tysiące dwanaście. Kolejna edycja tejże ligi ruszy zapewne gdzieś w połowie września. Także liga jest w pełni profesjonalnie zorganizowana. Nie ukrywam, że liczymy, iż liczba zespołów będzie znacznie większa w kolejnej edycji. Także organizacją chcemy przyciągnąć tych również i najlepszych, którzy mieli przeszłość w profesjonalnej piłce.
No i przyciągacie kamerami ustawionymi wokoło boisk, tak? Czy to jest jedna kamera? Każdy mecz jest nagrywany, później zawodnicy mogą go sobie odtworzyć, obejrzeć, jakie popełnili błędy, w jaki sposób zaskoczyli rywala. No to jest bardzo interesujące. Na czym to dokładnie polega?
Na czym to polega? Tak naprawdę w tej chwili jesteśmy w trakcie testów tego rozwiązania.
A czyli tych kamer jeszcze nie ma, tak? Na
Kamery są jak najbardziej, z tym, z tym, że chodzi mi bardziej o techniczne rozwiązanie. Jednocześnie na boisku toczą się trzy spotkania. My w tej chwili nagrywamy jedno, z tego względu, że jakby szukamy po pierwsze odpowiedniego miejsca do nagrania takiego spotkania, po drugie oprawa graficzna też no, troszeczkę czasu zajmuje w tej chwili, jakby jako że to jest pierwsza edycja, no, jesteśmy w stanie fizycznie wyrobić się z jednym spotkaniem toczonym o danej godzinie, które jest nagrywane, żeby je obrobić i potem udostępnić naszym zawodnikom. Nagranie takie, nagrania takie są dostępne na naszej stronie internetowej w w w kropka p l trzy kropka com kropka p l. Są to filmiki okrojone, pokazujemy najlepsze akcje, ale oczywiście dla wszystkich zainteresowanych, którzy chcieliby zobaczyć cały mecz ze swoim udziałem, udostępniamy mecz w całości, z tym, że już troszeczkę w innej formie, nie przez stronę internetową, ale jak najbardziej taka możliwość także istnieje. Także myślimy, że bardzo ciekawe rozwiązanie. Każdy może za pomocą naszej kamery zobaczyć, na, na co naprawdę go stać, co, co tak naprawdę potrafi.
Któraś z lig podobnych amatorskich też może się pochwalić tego rodzaju rozwiązaniem? Wiadomo coś na ten temat, bo w Trójmieście chyba jesteście jedyni.
W Trójmieście jesteśmy jedyni, jeśli chodzi o inne ligi w Polsce, które podobne rozwiązania stosują, to wiem, że, że jedna liga jest na południu, która, która podobnego rodzaju testy w tej chwili prowadzi, ale tutaj na Pomorzu na pewno jesteśmy jedyną ligą, która w tej formie właśnie pokazuje rozgrywki amatorskie.